Hejka! W tym filmiku pokażę Wam wyroby na konkurs u Fioletowej Pandy. To pierwszy jest taki rysunek. Tu mam misia, takie dwa motylki. No i sobie możesz zobaczyć. I już przechodzę do wyrobu z modeliny. To pierwszy jest taki misiu. Wzorowałam się na tym w sumie. Taki fioletowy. Później jest taki misiu z takimi sławkami, telefonem. Później jest taki potworek. Sama sobie go wymyśliłam. Bardzo mi się podoba. Później mam takiego zajączka. Później mam taką ośmiornicę. Później mam takie z Angry Birdsów, takie dwa. Takiego ptaka i takiego, nie wiem co to jest, świnia jakaś. <laughs> Później mam rozum i serce. I na koniec mam takiego SpongeBoba. Nie mam miejsca na tym rysunku, kurczę. O. Taki batonik sobie myślałam, to ma takie ugryzienie. No, to są moje wszystkie wyroby i rysunek. Mam nadzieję, że Ci się spodobało. Pa!